Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym dniu. Wczoraj filmu nie było, ale ci, co obserwują choćby shortsy, to widzieli, że u mnie wczoraj był grill. Pogoda nam nie dopisała, bo zaczęło strasznie lać. Po prostu były wczoraj takie zlewy co chwilę, że no ale to wiecie, nam to i tak nie przeszkodziło, bo plan był od samego początku taki, że my siedzimy w domu, grilla wystawiamy na zewnątrz i po prostu będzie się do niego dochodziło. Robiliśmy tylko kiełbaski, bez żadnego szaleństwa, bo to jeszcze nie jest sezon na, wiecie, karkóweczki, szyneczki i kaszaneczki. Po prostu kiełbaska, mąż miał ochotę na grilla, zaprosił znajomych i posiedzieliśmy. <clears throat> Było fajnie. Ja zrobiłam dwa ciasta. Zrobiłam oczywiście tą babkę wiszącą, tak jak Wam mówiłam, ze względu na e, dzieciaczka, chociaż dzieciaczek akurat stwierdził, że babki jeść nie będzie. Za to zjedli wszyscy e, ciasto kawowe. Słuchajcie, to ciasto to jest jakieś mistrzostwo świata. Jeżeli szukacie takiego ciasta wyważonego w smaku, takiego ciasta, bym to nazwała ciasto delikatesowe, ciasto takie bardzo niesztampowe, to jest idealne po prostu ciasto, e, które możecie zrobić bez pieczenia. E, wiadomo, że jest to czasochłonne, bo mamy tutaj efekty e, tężenia, więc gdzieś tam troszeczkę to czasu zajmuje, ale wiecie, to ciasto się robi w tak zwanym międzyczasie między różnymi tysiącami innymi rzeczami. E, najdłuższą rzeczą e, zeszło mi, najdłużej mi zeszło z tą galaretką kawową, no bo ona faktycznie najdłużej mi zastygała. Aż mi w końcu momentalnie zastygła błyskawicznie, co zobaczycie na drugim filmie, na filmie z tym ciastem, bo opublikuję na sto procent ten przepis i ja będę to ciasto robiła na święta. Jest świetne i tak naprawdę, pomimo że jest kawowe, dzieci również mogą je jeść, bo tam jest kawainka. Więc a kaweinkę dzieci jedzą w przedszkolu. I to ciasto wczoraj naprawdę bardzo fajnie mi poszło, tak samo jak i babka. Zresztą wszystko poszło, bo nie było jedzenia jakoś tam dużo. Myśmy nie szaleli tutaj, nie wiadomo, wiecie, z jakimiś sałatkami i tak dalej. Zrobiłam mizerię, były ogórki kiszone, papryka marynowana, e, ta, którą ja robiłam. E, no i te dwa ciasta, kiełbaski. Także nie, nie było tutaj, wiecie, jakiegoś nie wiadomo jakiego zatrzęsienia na stole, bo to jeszcze nie jest sezon na to, żeby, nie wiem, pomidory w śmietanie podać, tak, czy w jogurcie. Więc <clears throat> tu jednak Trzymaliśmy się bardziej budżetowo, że tak powiem, do piwka tej kiełbaski, żeby ten sezon jakoś rozpocząć. Pewnie jeszcze ten grill nie jeden będzie, więc jeszcze nie raz się spotkamy w różnym gronie. I tak, i dzisiaj zajechałam, powiem Wam, do Lublina, do Lublina na zakupy. Rano zawiozłam Ksawerego do szkoły, bo u nas dzisiaj po prostu pada cały Boży dzień. Od samego rana non stop pada. Rano to lało jak nie wiem co. A teraz po prostu pada, ciapie sobie. No i pytam się Ksawerego, mówię, zawieźć cię do szkoły, czy jedziesz rowerem? Jedzie rowerem. Ja mówię, leje. A to jak leje, no to nie, no to on skorzysta z podwózki, więc muszę jeszcze później po niego pojechać. Ale to jeszcze trochę. Tu mi się rozmraża szynka, bo mąż chciał na obiad sos. Wczoraj też e, testowałam tutaj maszynę. Muszę ją teraz wymyć. E, spuścić te mieszanki, wylać i wymyć. E, przetestuję jeszcze dwie inne mieszanki. No powiem Wam, że e, nie wiem, e, strasznie mi te testy idą opornie, nie smakuje mi ten towar, a ja jestem z takich osób, które jak coś mi nie smakuje, to ja tego po prostu w lodziarni nie sprzedam i koniec. I, i choćbym miała na tym kokosy zbić, mi to nie smakuje osobiście, wyczuwam w tym jakiś proszek, taki dziwny posmak, jest to mega słodkie i stwierdziłam, że próbowałam to wczoraj rozcieńczać, żeby to jakiś ten smak był. Nie smakuje mi to pod żadną postacią, ani gęstszą, ani rzadszą, więc te mieszanki na pewno idą do wylania, do wyrzucenia. Przetestuję jeszcze jedną, a jak mi nie będzie smakowało, to po prostu sprzedamy tą maszynę. Ledwo żeśmy kupili, a ją sprzedamy. Także tak, no i co jeszcze? I powiem Wam, dzisiaj mi z rana podniósł pan ciśnienie. Miałam dzisiaj takiego wkurza po prostu. Tak mnie gościu dzisiaj zirytował. Po prostu dostałam... Zaraz Wam to wszystko opowiem, co się działo. Ale najpierw przejdziemy do zakupów. Lidl. W Lidlu, w Lidlu, moi drodzy, Lidl to mamy z tej strony. E, chleb tostowy, bo nie mam w ogóle pieczywa, całe pieczywo mi wczoraj poszło. W Lidlu kupiłam paprykę. Papryka jest po jedenaście dziewięćdziesiąt na promocji z aplikacją. Tam jest chyba maksymalnie dwa kilogramy na e, aplikację, więc z dziewiętnastu na dwanaście złotych przeceniona, z dwudziestu na dwanaście. Mm, więc zakupiłam papryki, bo już mi się chce takich, wiecie, świeżych owoców, warzyw. Kupiłam również e, chlebek żytni, bez drożdży. Pokroiłam go sobie. Dla dzieciaków wzięłam ten chlebek balatoński, on się chyba nazywa. Nie jestem przekonana do końca, ale wiecie, ten taki zwykły, nie? Wzięłam go od razu, pokroiłam. E, I co? I to tyle by było z Lidla? Czy to też? A nie, jeszcze winogron. Winogrono było w Lidlu. To jest te bezpestkowe. E, też jest po jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I tyle by było, jeżeli chyba chodzi o Lidla, z tego co widzę. No i byłam w Biedronce. Byłam też w lodziarni dzisiaj. No ale teraz właśnie wychodząc z tego Lidla, słuchajcie, wychodzę z Lidla, podchodzę do auta, patrzę się, a był taki w sklepie pan, który się awanturował. Proszę mi to policzyć, on się nie będzie schylał. E, pomimo, że była kasa jedna otwarta, normalna ta taka, wiecie, z taśmą, e, pan poszedł do kas samoobsługowych razem z panią. No i wielka afera, proszę mi to policzyć, bo on nie będzie się schylał, on się na tym nie zna, on nie jest od tego, żeby towar sobie wykładać e, i liczyć. E, no i pani mu zaczęła liczyć bez żadnego problemu. Zaczęłam o pani liczyć i ten pan mówi, czy tam, nie wiem co on tam miał, ale coś tam było na wagę i czy to jest w promocji. Ona mówi, że no tak, tylko że z aplikacją. On mówi, mnie nie obchodzi żadna aplikacja, ja nie mam żadnej aplikacji. Ja się pytam, czy to mi weszło w promocji. To było, właśnie nie wiem, czy to nie była przypadkiem papryka. No i pani mówi, że jak pan kliknie aplikację, to mówi, to się promocja uruchomi. Mówi, sprawdzimy to zaraz. No i ten facet znów naskoczył na tą panią, że jego nie interesuje żadna aplikacja, jest napisane, że jest to w promocji, więc on chce zapłacić cenę promocyjną bez żadnej aplikacji. On nie będzie zakładał żadnej aplikacji, on nie będzie wciskał żadnej aplikacji, on chce zapłacić w cenie promocyjnej, bo on ma do tego prawo. Nie wiem, jak się to skończyło, w każdym razie ten pan już wyszedł, zanim ja skończyłam naliczać sobie swoje produkty. Jak widzicie, za dużo ich nie miałam. Pan też miał mało, ale awanturował się przy tej kasie. Nie wiem w końcu, czy wziął tą paprykę, czy tam pomidory, czy nie wziął. Nie mam pojęcia. Ale w każdym bądź razie tam sobie coś pod nosem podąkał i poszedł. No, wyszedł ze sklepu. No i ja wychodzę, patrzę się i zostaje właśnie oto taki widok, tak jak tutaj widzicie. Widzę, że auto jest na moim aucie. Wjechał we mnie gościu. Patrzę się przez szybę, to dokładnie ten sam pan. No i wyciągnęłam telefon, zaczęłam robić zdjęcia. A ten facet wyskakuje i do mnie mówi, a co tu pani zdjęcia pyka? Ja mówię, a nie widzi pan, że pan we mnie wjechał? A on, to, a on tu nic nie widzi. On pół metra ode mnie zaparkował. W ogóle to ja dopiero co zaparkowałam. Mówię, jak ja zaparkowałam? Jak mówię, ja tu stałam, mówię, a pan, mówię, dopiero z zakupów, mówię, wyszedł przede mną. Wsiadł pan do samochodu i mówię, jest pan zaparkowany na moim aucie.
A on do mnie mówi, nie, on tu dopiero przyjechał. Mówię, jak pan tu dopiero przyjechał? No przecież mówię, widać, że pan, no zresztą mówię, no nieważne, czy pan tu dopiero przyjechał, czy pan e, tutaj stoi już od pół godziny, stoczył się pan na ten. On jeszcze samochodu nie odpalił. Ja mówię, no to pan dopiero przyjechał, czy pan y, chce wyjechać i jeszcze pan auta nie odpalił, dopiero pan wsiadł. O co ja się w ogóle pultam, nie? I mi tu zaczął wyskakiwać. Ja się wkurzyłam. Mówię, to niech pan wysiądzie z tego samochodu i pan zobaczy. No i słuchajcie, parking jest na takiej górce. Pan stał na górze, ja stałam na dole, nie? Tam jest delikatne pochylenie. Ale najlepsze jest to, że ten pan wysiadł z samochodu, popatrzył się na te auto, zresztą widać jego odbicie nawet, na tym zdjęciu było jego widać odbicie na masce. On się patrzy na te auto i do mnie mówi, no przecież tu się nic nie stało, przecież ja tu stoję od pani pół metra. Ja mówię, pan ze mnie robi idiotę, czy mówię, nie bardzo co rozumiem. Jak może pan stać ode mnie pół metra, jak pan, mówię, stoi swoimi tablicami na moich tablicach? No i on się odwrócił i tak, on y, tylko wsiadł, on nawet auta nie odpalił, a stał na pewno daleko ode mnie, więc to moje auto podjechało pod górkę, gdzie ja nawet do auta nie doszłam, nawet nie dotknęłam tego auta. Zaczęłam się śmiać, mówię, no pan sobie żarty ze mnie robi. Mówię, dzwonię po męża, mówię, po policję, mówię, nie wiem, no mówię, no, no tak to mówię, być nie może, nie? I zaczęłam się śmiać, bo po prostu no nie mogłam wytrzymać, jak ten pan do mnie powiedział, że on najpierw nie wsiadł do auta, on dopiero przyjechał, to moje auto najechało na jego auto. On po prostu, a jak patrzył na auto, to stwierdził, że tu jest pół metra odległości między autami. A auta są do siebie przytulone. No i w końcu odwrócił się on na pięcie i chciał odjechać. Więc ja podleciałam, złapałam za klamkę, no i zrobiłam zdjęcie tablic rejestracyjnych, a on się zatrzymał. Podszedł i tak mówi, widzi pani, że jest tutaj pół metra przerwy? Ja mówię, no tak, no bo pan odjechał. A on do mnie mówi, nie, mnie tu w ogóle nie było. Odwrócił się na pięcie, wchodzi do samochodu i mówi, wie pani, co se pani może pooglądać? Ja mówię, no co? A dupę se może pani pooglądać. No, w dupę niech się pani tam mówi, popatrzy. I się odwrócił na pięcie i wsiadł. Rozumiecie? Stanęłam po prostu, zbaraniałam. Mówię, sam se pan, mówię, dupę oglądaj, no. <laughs> Jaki poziom wychowania. A, mówię wam, poniedziałek rano, ósma trzydzieści, po prostu jak tak można komuś zrobić dzień? No masakra, no tak mnie gościu zirytował z samego rana. Zadzwoniłam w międzyczasie do męża, mówię, wiesz co, mówię, dobra, wracam, bo mówię, tablica mi się oparł o tablicę, nic tutaj nie ma śladu na tym aucie, ale mówię, zamiast zwykłego przepraszam, bo mu hamulec ręczny nie działał i się stoczył na auto, i zamiast powiedzieć zwykłe po prostu przepraszam, to mnie wyzwał, żebym se dupę poszła oglądać. W dupę, żebym se zajrzała. O tak mi powiedział. W dupę se zajrzyj. Masakra jakaś. Pojechałam, no zostawiłam zakupy w domu, pojechałam do Biedronki. Kupiłam cebularza. W Biedronce jest papryka, e, papryka, kukurydza bonduela po siedem dziewięćdziesiąt dziewięć albo sześć, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Mm. A widzę, że już nawet te biedronkowe i lidlowe podeszły. Ja jednak do takich sałatek wolę tą Bonduela, no jest ona zdecydowanie taka twardsza, pełniejsza, no lepsza jest niż te biedronkowe. I tak samo groszek Bonduela. Groszek wzięłam pod kątem marchewki z groszkiem do obiadów, bo ja po prostu jedyny groszek, jaki lubię, to Bonduela. Ostatnio kupiłam groszek biedronkowy i wzięłam ten groszek do sałatki, tej z porem. No i powiem Wam, no stał mi w gardle ten groszek. Jest taki strasznie maziasty. Ja jakoś mimo wszystko, jedyny groszek, jaki toleruję, to jest ten Bonduela. Inne to tak hmm, staram się albo go mocno zabić innymi produktami, albo go po prostu nie jeść. Dwa razy Jowiduet. Wzięłam również jogurt naturalny, bo nie mam w domu w ogóle jogurtu, jak również nie mam w domu w ogóle majonezu. Ostatnio do sałatek wykorzystałam cały majonez i tym razem postawiłam na lekki light, bo kaloryka jest dwa razy wyższa, wiecie, tego zwykłego majonezu od tego light. Jedną śmietanę osiemnastkę, bo będę właśnie, rozmrażam szynkę, będę robiła sosik, a część, część, cześć, część szynki zostawię i zmielę i postaram się na jutro zrobić tą zupę z mięsem mielonym i sporem. Zobaczymy i na serkach topionych, bo prosiłyście mnie o ten przepis, więc może na jutro mi się uda go zrobić. Chociaż raczej się staram dzisiaj coś pogotować, dlatego że jutro muszę pojechać do Lublina i w czwartek jadę do Lublina. <clears throat> Jutro jadę po zakupy takie bardziej firmowe, muszę kupić napoje, jakieś tam słodycze i tak dalej. Porozglądać się za towarem, kupić ten towar do lodziarni, a w czwartek jadę z teściową do lekarza, a z moim tatem znowu jadę w przyszłym tygodniu. Dwa dni jadę, tak? Tak, przez dwa dni z tatem będę jeździła. Jednego dnia jedziemy na badania i dwa dni później jedziemy na konsultacje. E, więc no i później już mamy święta, taki trochę będę miała zaganiany dzień przed świętami. Tydzień. Masła cztery, można było maksymalnie sześć wziąć maseł. Mi już zostały tylko dwa masła w zapasie, więc wzięłam. Masła po cztery osiemdziesiąt dziewięć są w Biedronce, maksymalnie sześć sztuk na paragon. Więc wzięłam, bo masła idzie, tym bardziej, że ja też planuję na święta zrobić wafle. No bo wafle zawsze schodzą, wszystkie dzieci lubią wafle, dorośli też, każdy podchodzi później bierze wafla. Lepiej wafle schodzą jak ciasto, więc będę też robiła wafle na święta. I w sumie powiem Wam, na pewno zrobię ze dwie sałatki. Mm, jedną albo dwie, zobaczę, ale takie same, żeby zanieść i do mojej mamy, i do męża siostry.
bo u niej w tym roku są święta, więc my zawsze coś ze sobą zabieramy, więc obstawiam, że zabiorę ze sobą sałatkę i pewnie wezmę po prostu po kawałku tego ciasta, które zrobię, czyli będzie to kawowe, będą wafle i nie wiem, czy jeszcze będę robiła jakieś ciasto, bo moja mama ma zrobić tego lodowca, który ostatnio robiła, więc nie wiem, czy jeszcze będę coś robiła, zobaczę. Jeszcze do świąt dwa tygodnie mamy, więc dwa, no prawie trzy, więc jeszcze się zdążę gdzieś tam ogarnąć. Dwa koncentraty, bo nie mam w ogóle koncentratów. I kupiłam, powiem Wam, i się aż zszokowałam, kupiłam chusteczki w Biedronce i w szoku byłam, bo te chusteczki mi się zawsze wydawały, że w Biedronce są najtańsze. Nie wiem, ile kosztuje sto dwadzieścia sześć, sto dwadzieścia sztuk chusteczek e, tych trójwarstwowych w Rossmannie czy gdzieś tam, ale jak ja dzisiaj zobaczyłam, że za te chusteczki zapłaciłam sześć siedemdziesiąt pięć, to mi z butów wyrwało. Ja się gdzieś zatrzymałam na etapie, nie wiem, trzy siedemdziesiąt pięć, cztery dwadzieścia dziewięć. Jakoś ja nie kojarzę, żeby te chusteczki były aż w takiej cenie. I na początku myślałam, że może jest zła cenka zrobiona, ale faktycznie przerzucałam chusteczki przez kasę samoobsługową, wzięłam dwa opakowania i faktycznie te chusteczki kosztują sześć siedemdziesiąt pięć za sztukę. W szoku jestem. Chusteczki do nosa. Wzięłam również jeden miód i tutaj to jest miód nektarowo-spadziowy z polskich Karpat, czyli nasz tutaj taki, no, polski, nie jakiś tam importowany. Ale wiem, że tutaj któraś z Was ma miody. Kto to mi kiedyś tu pisał, że ma miody? Nie pamiętam, ale wiem, że któraś z osób, które mnie ogląda, któraś z dziewczyn, ma swoją pasiekę. Kochana, odezwij się do mnie. Ja chętnie bym sobie zakupiła taki słoik miodu, no chyba że nie wysyłasz. Ale tak mi się wydaje, że to tutaj gdzieś było. Tylko że to już dawno, to już może mnie tam ktoś nie ogląda. No nic. Może bliżej już lodziarni, jak już targ, na targ będę chodziła, jak już wiecie, zacznie się wszystko sezonowe, to tam wiem, że też zawsze stoją dwie panie z miodami. Jedną musztardę, bo wczoraj już zabrakło musztardy, skończyła się musztarda całkowicie. W Biedronce również wzięłam pomidorki, te papryczkowe. Chrzan w końcu dorwałam, jedyny chrzan właściwy z rębka. Mój mąż mówi, że innego chrzanu się nie je. Jak chrzan to tylko rębek, żaden inny. On jest idealnie mocny, idealny jakiś tam, ja chrzanów nie jadam, więc nie mam bladego pojęcia, ale na bazie tego chrzanu dopiero robi się ćwikłe.
No bo chrzan z rębka to jest chrzan z rębka. Żaden krakus, żadne, wiecie, inne biedronkowe, ma być chrzan z rębka. I u nas naprawdę ostatnio tego chrzanu nie było nigdzie. Ja już te, za tym chrzanem to chodziłam ze dwa miesiące, zawsze zaglądałam na półkach, czy w Stokrotce, czy gdzieś tam, wszędzie był krakus albo coś tam na pol, a tego rębka nie było. No i dzisiaj go dorwałam w Biedronce. Ostatni, ostatnia sztuka, nie było już więcej. Nie wiem, czy w drugiej Biedronce u nas jest, bo do drugiej Biedronki nie chodzę. No i zakupiłam płatki. Skończyły mi się w końcu płatki wszystkie, jakie miałam w domu, więc zakupiłam płatki, tym razem czekoladowe muszelki i zakupiłam serki topione właśnie do tej zupki, śmietankowe. Do tej zupy możemy dodać śmietankowy, możemy dodać ziołowy albo cztery sery. On też bardzo fajnie tą zupę, wiecie, tak podjudzi. Ale ja akurat wzięłam śmietankowe i byłam jeszcze w Lewiatanie. Wzięłam normalne pomidory, bo są po osiem dziewięćdziesiąt dziewięć na promocji. I wzięłam fileta z piersi kurczaka. A, i jeszcze w Biedronce wzięłam ręczniki, bo nie mam już w domu w ogóle ręczników. I tyle. I zaleciałam jeszcze do lodziarni. W lodziarni ogarnęłam, co miałam ogarnąć. Pomierzyłam sobie ściany, żeby zrobić banery nowe. Widzę, że ktoś mi też mojego loda pomazał, ale to marker, więc zmyję zmywaczem. I tyle. I, i wróciłam do domu. I nagrywam dla Was haul i idę teraz montować film z ciastem. Od razu zrzucę sobie materiał z tego filmu, więc tutaj się będę z Wami żegnać. dwadzieścia minut filmu i tyle będzie na dzisiaj. Bo ja, tak jak mówię, dzisiaj będę robiła za chwilę sos, będę robiła, muszę poskładać dla Was film, później pojadę po Ksawerego i dzień zleci. Nic w sumie dzisiaj takiego nie będę więcej robiła. Jeszcze krzesła stoją, bo wczoraj ściągaliśmy krzesła na imprezę. A, no i maszynę muszę umyć, no to tu z samą maszyną to mi zejdzie pewnie z godzina czasu. Więc no, tak to dzisiaj będzie u mnie wyglądało. Nic dla Was ciekawego, co, żeby nagrywać, więc w tym miejscu już się z Wami żegnam. A dzisiaj tylko taki niewielki haul z lekką pogaduszką i trzymajcie się cieplutko. Życzę Wam cudownego nowego tygodnia i oby do wiosny, bo ja już widzę w pogodzie, że tydzień po świętach u nas jest dwadzieścia stopni. Przepiękny wzrost temperatury. I ja od razu po świętach też już otwieram lodziarnię, dlatego teraz zostały mi ostatnie dwa tygodnie, żeby zakupić towar, złożyć zamówienie mm, i posprzątać lodziarnię. Na pewno któregoś dnia pójdę posprzątać lodziarnię, a w międzyczasie jeszcze pokursować do lekarzy. No, więc trzymajcie się cieplutko, dużo zdrówka dla Was i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale. Pa!